W tym odcinku pokażę, jak otwierać pliki jar, czyli pliki Java, żeby wyglądały w ten sposób i żebyśmy mogli po prostu ich używać. Więc dziś zainstalujemy sobie Java oraz jeżeli nie będzie działać, naprawimy ją. Jest to mega proste. Działa to z każdymi plikami Java. Zaczynamy. Więc jak powiedziałem, zaczynamy od pobrania Java, więc ja pobieram Java J D K dwadzieścia jeden. Wy możecie pobrać nowszą, na przykład dwadzieścia dwa, siedemnaście, czyli starszą. Tak naprawdę tutaj pobieracie to, czego potrzebujecie. Z grubsza nowsze aplikacje budowane na Javie wymagają tych nowszych wersji Javy, taka jest zależność, ale ja wybieram dwadzieścia jeden, klikam sobie tutaj Windows, bo taki system operacyjny mam i wybieram sobie tutaj sześćdziesiąt cztery installer i właśnie z tego linku pobieram sobie Java. Ustawiam sobie, że pobieram ją na pulpit. Ważne, żebyście pobrali po prostu w takie miejsce, gdzie wiecie, gdzie ona jest i teraz do tego miejsca sobie przechodzimy, więc mi się pobrało tutaj, proszę bardzo. J D K dwadzieścia jeden, Windows zgadza się, klikam dwa razy, tutaj wyskakuje okno administratora, wy macie czarno, dlatego że po prostu nagrywanie tak działa, że tego nie wyłapuję, klikam tak, czyli odpalamy ten program z konta administratora na Windowsie i teraz pojawia nam się menu instalacji. No i klikamy sobie Next, tutaj znowu Next, no i instaluje się, mega, mega proste. Mega, mega dziękuję wspieraczom, którzy rozwijają ten kanał razem ze mną. Widzicie ich teraz na ekranie. Jeżeli ty jesteś zainteresowany zostaniem wspieraczem, obczaj ten przycisk na dole. Dzięki! No i instalacja przebiega pomyślnie, mamy już okno do zamknięcia, close, zamykamy i w tej chwili generalnie powinniście już móc otwierać pliki kropka jar. Jeżeli nie widzicie dalej tej ikonki, klikacie prawym przyciskiem myszy, open, open with, czyli otwórz za pomocą i wyszukujecie tutaj, klikacie Java, T M Platform. Jeżeli nie ma tego, możecie kliknąć Choose Another App i za pomocą przycisku More Apps, chyba tam pisało, zjeżdżacie na dół, jeżeli nie ma na liście dalej Java, klikacie Look for, for another app on this P C i tutaj wybieracie sobie generalnie folder Java, czyli tutaj Java, następnie wybieracie wersję tej Java, czyli na przykład ja przed chwilą zainstalowałem J D K dwadzieścia jeden, dam to może na większy ekran. No dobra, za bardzo ich nie powiększyłem, ale J D K dwadzieścia jeden, bin i tutaj wybieramy sobie javaw kropka exe, klikamy Open i tym sposobem otwiera nam się właśnie ten plik i również powinna się już załapać ta ikonka. No okej, ale czasem dzieje się tak, że mimo tego Java nam nie działa, coś się zagubiło, coś się nie tak porobiło, nie działa, więc przechodzimy na kolejną stronę i z tej stronki pobieramy sobie tym przyciskiem Download Jarfix. Pobieramy sobie znowu na przykład na pulpit i teraz jarfix sobie po prostu odpalamy. Znowu pojawia się okno, którego nie widzicie, ma, musicie kliknąć tak, że zgadzacie się na odpalenie tego z konta administratora, by to uruchomić. I teraz pojawia nam się takie okienko, no i pisze, że tam porobiły się naprawy, klikamy OK i w tym przypadku już wasza Java będzie działać normalnie, powinniście ją normalnie widzieć, albo ewentualnie jeszcze tutaj Open With, wszystko powinno śmigać.
Ja tu oczywiście odpalam Forge cały czas, ale to działa do wszystkich plików typu Java, nawet niezwiązanymi z Minecrafta, czyli z tymi plikami, którymi ja teraz tutaj zarządzam. Także to tak naprawdę tyle. Jak widzicie, już mogę tych plików używać. Mam nadzieję, że to Wam pomogło i mamy Java działającą na kompie. Zawsze oceniam, jeżeli lajkujecie, subujecie, komentujecie te filmy, to bardzo je rozwija. Jeżeli nie zostawiliście jeszcze nic po sobie, byłbym bardzo wdzięczny. Dzięki!